Matko Boża, Niepokalana Panno Maryjo, ja, ojciec Marek Kutak, dyrektor szkoły, w imieniu moich współbraci, świeckich współpracowników, razem z przedstawicielami rodziców i uczniów, klęczę przed obliczem naszego Pana Jezusa Chrystusa i Twoim obliczem w obecności wszystkich aniołów i świętych, świętego Józefa Kalasancjusza oraz świętych i błogosławionych rodziny kalasantyńskiej, aby zawierzyć Twemu niepokalanemu sercu w jubileuszowym roku dziesięciolecia istnienia publiczną szkołę podstawową i publiczne liceum ogólnokształcące Zakonu Pijarów imienia księdza Stanisława Konarskiego w Bolesławcu. To jest wszystkich obecnych oraz przyszłych nauczycieli i pracowników, uczniów i rodziców. Królowo Polski, zawierzamy Ci wszystkie nasze myśli i czyny, pragnienia, plany i zamiary, zmysły i wolę, pamięć i zdolności, dobra duchowe i doczesne, duszę i ciało, moment poczęcia i śmierci, całą naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.
Matko nasza najlepsza, spójrz na dzieci, niech żyją otoczone miłością rodziców i nauczycieli. Spójrz na młodzież, niech wzrasta w pobożności i nauce, czystości i poszanowania Bożych przykazań. Wypraszaj wierną miłość małżonkom, bądź pomocą dla rodziców i wychowawców. Zachowaj w jedności i zdrowiu moralnym wszystkie rodziny. Wspieraj tych, którzy szczególnie potrzebują Twojej pomocy i wstawiennictwa.
Niepokalana Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, roztocz Twoje panowanie nad naszymi pijarskimi szkołami, które dziś Tobie zawierzamy. Niech pod Twoją opieką rozwijają się na chwałę Boga, Kościoła i Ojczyzny. A Ty, Królowo szkół pobożnych i całego świata, rozporządzaj nami według zamiarów i planów miłości Bożej. Ukochana Matko, spraw, aby Twoje niepokalane serce zatriumfowało w naszych szkołach i w każdym sercu. Amen.